No i przyszedł, moi drodzy, czas na mm, śluby w głowach koronowanych, w rodach koronowanych. Tutaj akurat nie będzie królewski, tylko książęcy, bo chodzi mi głównie o Liechtenstein. Jeżeli ktoś z Was był w Liechtensteinie, niech postawi lajka, jak nie był, to niech skomentuje i zostawi ślad, że nie był. Ja w Liechtensteinie dosyć często bywałem, akurat też e, dosyć fajne kontakty miałem, jeśli chodzi o Hansa Adama. E, no a teraz też e, utrzymuję dosyć ciekawy kontakt z Regensem, e, czy, e, czyli mm, z Alojzem, z jego synem. W ogóle pierwsze uroczystości z okazji ślubu księcia Alojsa, syna księcia Liechtensteinu, Hansa Adama i księżnej Marii, z księżniczką Sofii z Bawarii, o która była tak na marginesie najstarszą z pięciu córek księcia Maxa z Bawarii, odbyły się w ogóle dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w rodzinnych stronach panny młodej. Dziadek księżniczki, książę Bawarii Albrecht, wydał z tego dnia e, bal w dawnej rezydencji Wittelsbachów w pałacu Nymphenburg e, w Monachium. dwudziestego szóstego czerwca uroczystości przeniosły się już praktycznie do Liechtensteinu, gdzie wydano kolejny bal, tym razem na zamku Vaduz, dla przedstawicieli świata polityki, kultury, ekonomii czy też e, kościoła. Zaproszeni zostali również przyjaciele i byli nauczyciele księcia Alojsa. W ostatnich dniach czerwca całe księstwo szykowało się do nadchodzącej e, ceremonii. Organizowano przyjęcia, wystawy poświęcone między innymi rodzinie Wittelsbachów, e, czy też różne koncerty. Jeden z nich miał w ogóle miejsce wieczorem pierwszego lipca z udziałem przyszłych nowożeńców i ich rodziców w wykonaniu Orkiestry Bawarskiej Opery Narodowej w Vaduz. E, Dochód z niego został przekazany Liechtensteińskiemu Czerwonemu Krzyżowi, z którego działalność od lat angażują się księżne Liechtensteinu. Księżna Sophie jest obecnie w ogóle honorową przewodniczącą. Rolę tę przejęła w dwa tysiące piętnastym roku od teściowej, która w ogóle zmarła już. No i tak w tym kierunku po prostu idzie. No wcześniej w ogóle tego dnia zorganizowano przedślubną sesję zdjęciową Alojsa i Sofii w ogrodach w zamku Vaduz. Przyszła panna młoda, żeby było ciekawiej, miała też swoisty wieczór panieński. No i drugiego lipca miało miejsce ostatnie przedślubne przyjęcie w ogrodach zamku Vaduz z udziałem między innymi przedstawicieli zagranicznych rodzin królewskich, które zostały zaproszone na ślub. Sofia założyła taką różową suknię bez rękawów, z odkrytymi plecami, żeby było ciekawiej. No i ślub pary odbył się trzeciego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w katedrze Świętego Floryna w Vaduz. To jest ta sama Katedra, w której prawie dwadzieścia sześć lat wcześniej pobrali się rodzice Alojza, czyli książę Hans Adam i księżna Maria. Wśród pięciuset zaproszonych na ceremonię gości znaleźli się członkowie europejskich rodzin królewskich i książęcych, między innymi ówczesny wielki książę Luksemburga Jean i wielka księżna Josephine Charlotte, no i jeszcze wówczas dziedziczny książę Henri i dziedziczna księżna Maria Teresa z trzema synami, którzy, per, którzy tak na marginesie na tym ślubie pełnili rolę paziów. Ówczesny książę Monako Rainier z synem księciem Albertem, królowa Hiszpanii Sofia z jeszcze wówczas księciem Asturii Filipem, no i ówczesny książę Barba, Brabancji Filip, księżniczka Astrid i arcyksiążę Lorenz z Belgii, książę Konstantin z Holandii, czy też księżna Braganza Duarte Pio. Tak na marginesie na tym ślubie zabrakło skandynawskich rodzin królewskich. Pan młody przybył do katedry pieszo w towarzystwie matki i księżnej Marii, natomiast panna młoda przyjechała samochodem razem z ojcem, księciem Maxem z Bawarii, który poprowadził ją do ołtarza. Miała na sobie taką dosyć oryginalną, jedwabną suknię z dekoltem w kształcie litery V. Rękawy były na trzy czwarte i dopasowany do tego był gorset. Spódnica została ozdobiona takimi małymi kokardkami, zwieńczona długim trenem mierzącym według różnych szacunków cztery do pięciu lub nawet sześciu do ośmiu metrów. Welon, będący rodzinną pamiątką panny młodej, był wykonany z brukselskiej koronki i przytrzymywała go Bavarian Floral Tiara, taka diamentowa tiara. Na temat tiar również troszeczkę różnej maści mm, filmów na kanale znajdziecie. Ale ta diamentowa tiara z motywami kwiatowymi należała do rodziny hrabianki Elizabeth Douglas, matki Sofii. No i tiarę na swoich ślubach nosiły też siostry Sofii. Pannie młodej i jej ojcu w drodze do katedry towarzyszyły takie małe druhenki i paziowie, wśród których znaleźli się właśnie kuzynki pana młodego, księżniczki Marii, Marii Anuncjaty i Maria Astrid. To są córki księcia Nikolausa z Liechtensteinu, księżniczki Margarety z Luksemburga, książęta Julian, Felix i Louis z Luksemburga, to są trzej najstarsi synowie Henri i Marii Teresy oraz, żeby było ciekawiej, dwadzieścia dwie druhenki wybrane z różnych gmin księstwa. Ceremonię w obrządku katolickim poprowadzili wspólnie biskup Chur. Chur to jest szwajcarska diecezja, wówczas biskupem Chur był Wolfgang Haas, a teraz jest on arcybiskupem Liechtensteinu. No i dziekan Hans Baumann, proboszcz Vaduz, Franz Nescher, ojciec Ferdynand Kiński, to tak na marginesie Ferdynand Kiński jest krewnym pana młodego ze strony matki, no i ojciec Christoph Neipperg. Na swoich świadków książę wybrał siostrę księżniczkę Tatianę, kuzyna ze strony matki hrabiego Franza Kiński i hrabiego Friedricha Nostritz-Rieneck. Świadkami Sofii natomiast zostali jej młodsza siostra księżna Maria Karolina z Württembergii oraz dziedziczny książę i dziedziczna księżna Waldburg Zeil. Po ślubie i po zapozowaniu do zdjęć pod katedrą nowożeńcy przejechali samochodem ulicami Vaduz do zamku, w którym wydano obiad weselny dla stu gości. Po południu natomiast młoda para pojawiła się na festiwalu Europe in Liechtenstein zorganizowanym w centrum Vaduz, na którym odebrali gratulacje od mieszkańców księstwa, a także odwiedzili dom spokojnej starości. Dzień e, zakończył się procesją z zamku do centrum Vaduz i z pokazami fajerwerków. Być może ja to tak opowiadam, opisuję, dla mnie jest to bardzo bliskie, ponieważ tak jak mówię, jeśli chodzi o Liechtenstein, bardzo często tam bywałem, ale jeśli ktoś nie był, polecam, żeby przede wszystkim zajrzał do Liechtensteinu, bo naprawdę wart jest zwiedzenia. Zresztą być może w tym roku się nawet wybiorę do Liechtensteinu jeszcze, także jak będę miał spotkanie z księciem, to jakiś filmik się przygotuje. Coś na pewno na ten temat na kanale się pojawi. Natomiast oczywiście ci, którzy go oglądali, będę wdzięczny za wszystkie lajki, bo za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze bardzo serdecznie e, e, naprawdę, naprawdę dziękuję.